Radio Kraków.
Rafał Wisłocki, prezes, prezes Towarzystwa Sportowego Wisła Kraków w studiu Radia Kraków. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
No dresik widzę, naprawdę palce lizać.
Tak, nowa kolekcja, nowa kolekcja. Zapraszamy do sklepu T S Wisła przy Reymonta.
Jeżeli ktoś chciałby zobaczyć także naszą rozmowę, to można teraz wejść na w w w kropka radio kraków kropka p l i zobaczyć ten dres, w którym jest Rafał Wisłocki. A to są te barwy klubowe, ten herb, o, który, o którym jest tyle gadania?
No tak, to jest, to jest ten, to jest ten herb, o którym jest tyle gadania, aczkolwiek wczoraj na Sportworkingu, na którym byłem, zresztą wrzuciłem też relację na Instagrama, to byłem w dresie e, trenera Akademii Piłkarskiej Wisły Kraków i tam jest logo Wisły Kraków S A, no z racji tego, że jako Akademia reprezentujemy Wisłę Kraków S A. Jest dużo rozmów o tym, natomiast no myślę, że to ważny element, tak, który ma wpływ na, na to, w jakim kierunku klub podąży, natomiast uważam, że, że, że znajdziemy tutaj fajne rozwiązanie, które, które przyniesie same korzyści.
No właśnie miałem od innego miejsca zacząć, no ale skoro zobaczyłem ten herb na bluzie, to musiałem.
Mhm.
Czy jest porozumienie, czy będzie porozumienie? Jakie jest pana zdaniem na temat stanowiska spółki akcyjnej? Czy to jest trochę blefowanie, że nie ma żadnego wyjścia innego niż to, które proponują panowie?
Znaczy to jest tak, że rozmawialiśmy o wielu tych tematach, poznaliśmy stanowisko, natomiast cieszę się z tego, że po jakimś okresie przerwy udało nam się wrócić do rozmów i rzeczywiście odbyło się, odbyły się spotkania, na których poruszaliśmy te tematy i szukaliśmy tak naprawdę zrozumienia dla naszego stanowiska. Z tego względu, że mm, jako Towarzystwo Sportowe posiadamy pewne dobro, tak? To jest herb, który, którego wartość tak naprawdę w tym momencie nie jest znana. Czynimy dużo starań, żeby tak naprawdę poznać wartość.
Mhm. Żeby wycenić.
Tak jest, żebyśmy wiedzieli dokładnie, jakim dobrem dysponujemy i żeby nie doprowadzić do takiej sytuacji, że jako zarząd towarzystwa dopuścilibyśmy się niegospodarności w tym aspekcie, że oddalibyśmy za darmo pewną wartość, tak? Jeżeli herb, załóżmy hipotetycznie, ma wartość miliona złotych, no to wtedy oczekuje się od nas przekazania pięćdziesiąt procent od praw, czyli tak naprawdę pięćset tysięcy złotych za zero.
Mhm.
Wobec czego tak naprawdę szukamy rozwiązania, które pozwoliłoby na to, aby spółka nie musiała za to płacić, ale żebyśmy mogli tak naprawdę by przekazać te, te pięćdziesiąt procent za, za jakieś określone świadczenie.
To znaczy doszliście już do tego momentu, że to pięćdziesiąt procent jest możliwe, tak? Tylko...
Tak, uważam, że, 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 że jest taka możliwość. No tutaj kwestia jest tego, żebyśmy wypracowali sobie takie możliwości, aby, aby tak naprawdę doprowadzić do tego, jaka to będzie wycena, jeżeli chodzi o, o te pięćdziesiąt procent, czy całość i, w jaki sposób sobie to rozwiążemy, nie narażając też spółki akcyjnej na, na żadne uszczerbki, na żadne straty.
Bo to wiadomo, że też tam też każdy grosz jest liczony.
Mhm. Oczywiście, że tak.
Natomiast dobrze, to proszę mi powiedzieć, na jakim etapie są te rozmowy? To, to prawnicy rozmawiają, są szczegóły dogrywane. Czy dalej tak się badacie, ile można wyrwać?
Czy powiem tak, troszeczkę już pewne rzeczy, jeżeli chodzi o prawników, zostały zrobione, bo tak naprawdę projekty umów pomiędzy, pomiędzy podmiotami są przygotowane. Nie ma tych jeszcze wszystkich szczegółów biznesowych, jeżeli chodzi o, o poszczególne składowe, więc, więc tutaj no, na pewno dążymy do tego, żeby spotkać się po raz kolejny przy, przy najbliższych możliwych okolicznościach i, i doprowadzić do tego, żeby te szczegóły dograć już finalnie.
To może ja was umówię tutaj.
Znaczy, mamy kontakt, mamy kontakt.
Bo, bo myślę, przy najbliższej okazji, tak bardzo ogólnie, rok się kończy.
Nie, nie, mamy kontakt, mamy, mamy kontakt, jest godzina trzynasta trzydzieści pięć, ja tak naprawdę godzinę temu miałem ostatni taki kontakt via e-mail od przewodniczącego, więc tak naprawdę cały czas jesteśmy na łączach i uważam, że tutaj mamy, mamy taką nić porozumienia teraz, nie? Że znowu została ona zawiązana.
Mhm. Czyli do końca roku sytuacja zostanie wyjaśniona.
No, bardzo bym chciał przeżyć spokojne święta.
Musi być.
Ostatnie taki, takimi nie były.
Bo tamte nie były.
Nie, nie były.
Natomiast tak myślę o tych świętach od razu. Czy to wynika z braku zaufania też to, że nie możecie dojść do porozumienia? Znaczy, nie, ciężko mi teraz mówić, czy nie możecie dojść do porozumienia. No właśnie, czy nie ma tego porozumienia jeszcze?
Czy nie, umówmy się tak, że jakby sytuacja yy, spółki akcyjnej nie jest łatwa, tak?
No tak, z tym się zgodzimy.
Różne aspekty. Możemy mówić tutaj o aspektach finansowych, organizacyjnych, sportowych, tak? I jakby patrząc z tej perspektywy, to nie jest ona łatwa zarówno w spółce akcyjnej, jak i w towarzystwie sportowym, tak? Mamy, mamy już wiele rzeczy do zrobienia. Uważam, że ten rok yy, to był rok wielu przemian i myślę, że tutaj sukcesy po stronie zarówno piłkarskiej spółki, jak i, jak i stowarzyszenia skupiającego wiele dyscyplin. Nie wierzę w to, że właśnie, że dzięki temu gdzieś postrzeganie Wisły będzie coraz lepsze.
Mhm.
Natomiast jakby to nie jest łatwe, żebyśmy tak naprawdę... To, to nie jest tak, że mamy jakiś brak zaufania do siebie. Mamy to zaufanie olbrzymie, natomiast jakby koniecznym jest też zrozumienie drugiej strony.
Ale wie pan co, była taka retoryka przez pewien czas, że z waszej strony ją czytałem, że nie chcecie jednoznacznie na tych warunkach udostępnić tej połowy wartości.
No bo nie mogliśmy.
Jasne. I tam był przykład Wana Lee podawany, tak? I tej sytuacji, yy, no, która była absurdalną, więc porównanie tej sytuacji, która jest obecnie, do tego, co było rok temu,
Mhm. Nie, oczywiście tak. No jest...
trochę można by było stwierdzić, że to jest brak zaufania zupełny albo jakieś podszepty z zewnątrz, nie wiadomo jakie.
Mhm. No, wracamy do... No to jest, to jest to oczywiście, to jest zupełnie inna historia, natomiast jakby my mamy na uwadze pewne przepisy prawa, które do, dosyć dokładnie o tym traktują. Jako zarząd musimy dbać o gospodarne dysponowanie środkami, jakie posiadamy, czyli tym majątkiem, który posiadamy jako stowarzyszenie, i jednym z elementów tego majątku są, są znaki towarowe.
Mhm.
Oczywiście te znaki towarowe winny się też należeć spółce akcyjnej, bo, bo piłka nożna to jest początek tego klubu.
No tak.
Natomiast no, ta sprawa nie została uregulowana w, podczas powoływania autonomicznej sekcji piłki nożnej, czy też powoływania już później sportowej spółki akcyjnej. Wówczas podjęto decyzję o tym, że na bazie tego herbu naszego, który w dziewięćdziesiątym pierwszym roku przybrał taką, taką formę, zostanie stworzony znak, który będzie jakby utożsamiany z piłką nożną. Po toż to ta, ta, ta piłka tam wklejona, obwódka złota i ta korona hiszpańska.
Mhm. <laughs> A,
I ten znak tak naprawdę jest najbardziej rozpoznawalny w świecie, bo ja bo mam takie przykłady, zresztą pisałem o tym dzisiaj rano na Twitterze, że będąc na stażach w Dinamo czy w PAOK-u, to właśnie rzucało się w oczy, że mam ten, mam ten herb na piersi, a te kluby, y, które gdzieś rywalizowały też y, z polskimi zespołami, czy o Wiśle było w pewnych momentach głośno, zresztą dzisiaj chyba rocznica, tak, meczu z Schalke wygranego cztery do jednego, więc, więc to są takie elementy, które gdzieś zostawały w głowie.
jasne. Być może.
Pewnie ten znak jest troszeczkę, ma pewnie mniejszą wartość, mniejszą wartość niż tak naprawdę herb, herb, znak piłkarskiej spółki.
Troszkę. Mhm. Tamten. Spółki.
Mhm.
No dobrze, kwestia herbu to ten tydzień dojdziecie do porozumienia?
Bardzo bym chciał, żeby tak było.
Możecie podpisać y, wszystkie stosowne dokumenty. Jest taka szansa?
Myślę, że, myślę, że jesteśmy, jesteśmy w stanie dograć to sobie już, jeżeli chodzi o, o spotkanie.
Dobra. Kwestia herbu, barw to jest jedno. Kwestia akademii to wiemy, że już sprawa jest właściwie załatwiona.
Mhm. No tak jakby kwestia długu, no tutaj nie jesteśmy jedynym dysponentem tak naprawdę, jeżeli chodzi o decyzję, bo są pewne ograniczenia, jeżeli chodzi o wcześniejsze umowy, wobec czego potrzebna jest jeszcze zgoda trzeciej strony.
Kwestia długu?
No, jeżeli tej zgody nie będzie, a zakładam, że tak może być, że rzeczywiście nie uda się uzyskać takowej zgody, no to musimy w jakiś inny sposób znaleźć rozwiązanie i tutaj jakby obie strony wiedzą, czego od siebie nawzajem oczekują, jakich rozwiązań, jakie rozwiązania musimy znaleźć, więc tak naprawdę no, szukamy takich mechanizmów, które pozwolą, pozwolą na, na to, żebyśmy takie porozumienie uzyskali.
Dzisiaj napisałem na Twitterze, zadając takie pytanie, czy Wisła Kraków to jeszcze jedna wielka rodzina?
Mhm.
Jaka jest odpowiedź?
To jest rodzina, moim zdaniem, natomiast no, z rodziną się wychodzi najlepiej na zdjęciach, jak też ktoś napisał.
To też zdjęcia nie umieściłem dlatego.
Yy, tak. Yy, yy, jakby wydaje mi się że tutaj, że, że yy, czasem w rodzinie też się zdarzają takie sytuacje, że nie jest łatwo, ale chodzi o to, żeby tak naprawdę później dążyć do jednego celu, a takim celem jest granie Wisły piłkarskiej w Ekstraklasie. Naszym celem jako stowarzyszenia jest tak naprawdę krzewienie kultury fizycznej wśród dzieci, młodzieży, plus te sekcje seniorskie, które mamy na, na, na wysokim poziomie. Oczywiście no nie jest łatwe, bo chociażby no, wiemy, że no, niełatwa sytuacja, jeżeli chodzi o zespół naszych koszykarek, no ale proszę wskazać mi podmiot, który poradziłby sobie W sytuacji, gdy odchodzi sponsor tytularny, który przez kilkanaście lat działał na tym krakowskim rynku.
Tak jest.
Teraz oczywiście też nas wspiera bardzo mocno przy akademii, która bardzo dobrze działa. Wspiera nas też w mniejszym stopniu przy, przy pierwszym zespole, ale to nie jest, to nie jest łatwa sprawa, żeby od razu zbudować zespół, który będzie bardzo dobrze sobie radził na, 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 na parkietach. No, mamy tutaj swoje problemy. Oczywiście początek sezonu był bardzo, bardzo dobry, bo zwycięstwo z, z Artego Bydgoszcz no to pokazało, że ten zespół ma potencjał, natomiast wiedzieliśmy też, że natłok meczów w kolejnych tygodniach może sprawić, że no nie będziemy mieli w, w, do dyspozycji wszystkich dziesięciu koszykarek.
Mhm. Ale powiedział pan o, o, o sponsorze. Dzisiaj jest dobra wiadomość też.
Bardzo dobra wiadomość, no właśnie zespół koszykarzy, który z wielkim powodzeniem rywalizuje na drugoligowych parkietach. Oficjalnie poinformowaliśmy dzisiaj z grupą Platinum, iż będzie nas wspierała w tym sezonie właśnie jeżeli chodzi o zespół koszykarski, plus ta informacja, która tak naprawdę już od maja była dosyć no, informacją, która pojawiała się w mediach, natomiast dzisiaj przedstawione zostały też wizualizacje, jeżeli chodzi o, o ten nowy budynek przy, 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 przy nowej hali Wisły i wizualizacje, jeżeli chodzi o, o to, jak będzie wyglądała siłownia otwarta w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego.
Mhm. Dużo zyskacie na tym jako towarzystwo?
Oczywiście, że tak. To jest ogromny dla nas...
Ale więcej zyskacie niż straciliście, jeżeli chodzi o oznakę P Z P N-u?
E, <laughs> to znaczy powiem tak, to jeżeli chodzi o, o, o to, co się wydarzy, no to, to no wielomilionowe inwestycje, które, które rzeczywiście przy Reymonta się wydarzą.
Mhm.
Jeżeli chodzi o, o certyfikację, no to, to jest to oczywiście no niestety, niestety bolesna dla nas sprawa.
O certyfikat, tak? Bo to jest jednak...
No, tutaj fakt, iż tak naprawdę długo zastanawialiśmy się, czy przystąpić do programu, finalnie do niego przystąpiliśmy i musimy to wziąć na klatę. To musi wziąć na klatę Wisłocki, muszą wziąć na klatę jego współpracownicy.
Mhm.
I, i jest to błąd. Natomiast jakby ja upatruję tutaj dużo też u osób, które wspierają nas też w tym, że tak naprawdę no, dużo się dowiemy, jeżeli chodzi o program certyfikacji. Lepiej dla nas, uważam, lepiej dla nas jest, abyśmy tak naprawdę nie przystąpili od razu do niej, ale mieli możliwość przystąpienia do niej w kolejnej, w kolejnym roku.
Ale pieniędzy szkoda.
Oczywiście, że szkoda, no bo to...
I zwłaszcza błędów, które zostały popełnione przy składaniu wniosków.
No tak. No tak, tak, tak. Tutaj no jakby błędy się pojawiły, niestety. Te błędy wynikały z, zarówno z, z no jakby z, z faktu, iż, iż w pewnym momencie nie dopilnowaliśmy trenerów, z, którzy mieli przedstawić zaświadczenie o niekaralności, jak i też faktu, że nie została nam udostępniona umowa z lekarzem.
Mhm.
Mhm.
No to dobrze, jeszcze trochę pogrzebiemy w T S-ie. Czy już wszystkie osoby, które miały powiązania z Sharksami, nie pracują? Czy jeszcze tam ktoś się pojawia?
Znaczy, no nie pracują, ale są na zwolnieniach lekarskich, tak? I tutaj przez dłuższy czas będziemy się z tym borykali, z tego względu, że też są osoby, które, które są na zwolnieniach takie, które dosyć mocno chronią pracownika, bo to są e, chociażby zwolnienia ciążowe i, no i tutaj będziemy musieli chwileczkę się z tym, z tym niestety przemęczyć, tak? Ale nie, nie pracują fizycznie, tak?
A czy pan już wie, kto podjął taką decyzję i podpisał dokumenty o pracę?
Mhm. No tak, no to jeszcze za poprzednie działania, jeżeli chodzi o te, to, to wszystko, co się działo do, do czerwca, tak. Mhm.
Mhm. No dobrze, ale ta sprawa, tak chcecie ją wyczyścić jak najszybciej.
Tak, tak, no czyścimy i uważam, że tutaj naprawdę no, jakby wiemy, że znaczy tak, nie da się wszystkiego zrobić od razu. Mamy, mamy jakieś określone cele, jeżeli chodzi o nasze działania. Mam nadzieję, że wkrótce uda nam się też poinformować o jakimś kolejnym dużym sukcesie, który, który gdzieś od dłuższego czasu jest procedowany.
Mhm.
Tak naprawdę myślę, że takie dwie fajne informacje, może nawet jeszcze do końca roku.
No to skoro duże informacje, już na koniec mam pytanie, bo już słyszę na słuchawki, że już musimy kończyć. Jeżeli panowie, którzy są teraz w spółce akcyjnej, powiedzą dziękujemy, nie wchodzimy w to, załóżmy hipotetycznie, macie pomysł na to, co zrobić z tym fantem?
Czy to jest trudne z tego względu, że tak naprawdę to już wspominałem o tym wcześniej. No, mieliśmy pewne, pewne ustalenia dżentelmeńskie, że, no, że Wisłocki lub osoba, nie wiem, wyznaczona przez niego z zarządu T S U będzie w Radzie Nadzorczej. Nie ma takiej możliwości ze względu na trudności, jakie są z, z walnym zgromadzeniem akcjonariuszy. W, w, nie ma możliwości powołania osoby do, do Rady Nadzorczej, a tak naprawdę nie ma też upoważnienia, które pozwalałoby Wisłockiemu mieć wiadomość na, wiadomości na temat tego, co w spółce jest, jak spółka wygląda.
Mhm.
Więc tak naprawdę nie rozmawiamy z nikim biznesowo tak naprawdę w, ty, w tym momencie. Mamy oczywiście pewne relacje z różnymi biznesami krakowskimi.
Ale czy jeżeli spółka by przeszła znowu do was, to jest koniec Wisły?
Hmm, moim zdaniem nie, no gdyż, gdyż jakby mamy z tyłu głowy, nie wiem, mamy numery telefonów do osób, które pewnie w jakiś sposób yy, nie chciałyby nigdy, żeby Wisła upadła.
Jeszcze ostatnie pytanie. Ciężko było się z panem umówić ostatnio.
Czy to tak, to wynikało też z tego, że jakby mieliśmy pewne założenie, jeżeli chodzi o to, czy będziemy rozmawiali z mediami, czy też jakby zostanie to wszystko w gabinetach. No, taka, a nie inna sytuacja zdarzyła się. Może warto rzeczywiście, może powinienem wcześniej. Natomiast były pewne ustalenia, które no, według mnie nie do końca idealnie zostały rozwiązane.
Okej. Mam nadzieję, że dojdziecie do porozumienia jeszcze w tym tygodniu, a na pewno przed świętami.
Oby tak, obyśmy mieli właśnie spokojne święta, bo, to, bo takich świąt pewnie życzę sobie i wszystkim, wszystkim Wiślakom.
A później miejmy nadzieję, że przyjdą także wyniki. Rafał Wisłocki, prezes Towarzystwa Sportowego Wisła Kraków, był moim Państwa gościem. To nasze spotkanie dzisiejsze będzie można zobaczyć także na kanale YouTube'owym Radia Kraków, więc proszę tam zaglądać, a naturalnie będziemy o tym informować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.